Cześć, z tej strony DoMManU, a w dzisiejszym specjalnym odcinku z trybu kariery przedstawię zaplecze szkoleniowe Franka Dolasa, dokładne statystyki drużyny, jak i rozwoju zawodników oraz powiem, co moim zdaniem należy poprawić w tym trybie gry, gdyż po trzech pełnych sezonach mam już o nim trochę pojęcia i chociaż bardzo mi się podoba, to parę rzeczy jest tutaj dziwnych czy nielogicznych. Na start tak wyglądała moja drużyna na zakończenie trzeciego sezonu. Zawsze grałem na formacji 4-4-2 i jak widać sporo zawodników mocno się rozwinęło, w tym z moją pomocą, bo ja zawsze co 7 dni przeprowadzam automatyczny trening na wybranych piłkarzach, przy czym Bena Bretona nie trenowałem ani razu od zakończenia pierwszego sezonu w czwartej lidze, a on i tak rozwinął się od tamtej pory samą grą aż o 8 punktów. I tu pojawiają się pierwsze zgrzyty logiczne w kontekście realizmu, bo Andersona Lopeza trenowałem przez cały sezon, przy czym zniszczył on dosłownie ligę, był najlepszym w moim zespole, ale także Championship, no i Brazylijczyk rozwinął się przez cały sezon o zaledwie 3 punkty, podczas kiedy Ben Brereton samą grą rozwinął się o 4 oczka. I ja rozumiem, że on jest młodszy i tak dalej, ale nie do końca podoba mi się to, że znakomicie rozwijają się wyłącznie zawodnicy, którzy są naznaczeni przez EA i mają przy swoim nazwisku ten zielony wstożek wzrostu, a Anderson Lopez czy jakikolwiek inny piłkarz bez nadanego przez EA potencjału nigdy nie rozwinie się tak potężnie, nawet jeśli pozamiatałby Premier League i wygrał Ligę Mistrzów. W rzeczywistości EA potrafi dać niektórym piłkarzom po sezonie ponad 10 punktów do oceny ogólnej, ale w karierze za przeproszeniem byle kogo nie da się tak wytrenować. Natomiast idąc dalej, ci, których da się wytrenować, nie rozwijają się często w sposób normalny dla tej gry. Na przykład rozwijałem regularnie polecane przez grę umiejętności u Coxa i teraz jak sprawdziłem, okazało się, że on mając 73 oceny ogólnej ma 93 wślizgów i 93 odbiorów piłki, jak jakiś pieprzony Paolo Maldini. I tak wygląda obecnie jego karta. Czy ktoś widział coś takiego? Czy mamy takich piłkarzy w grze? No nie, to jest dziwny twór wyłącznie trybu kariery. Tutaj przypominam, że jak się wejdzie w centrum zawodników oraz atrybuty, to one są tutaj pięknie wypisane i obliczone tak jak na kartach w Ultimate Team. Dlatego te wszelkie karty, które pokazuję na starcie każdego sezonu, nie są wymyślone, tylko to są realne umiejętności piłkarzy na dzień 1 września i na przykład Leonarda faktycznie rozwinąłem już dawno temu w taki sposób, że wszystkie atrybuty ocenione ma co najmniej na 70. Więc tak to wygląda po tych trzech sezonach, przy czym Ben Brereton dosłownie zniszczył system, 96 tempa, 87 driblingu i tak dalej. Gość gra już jak ikona i oczywiście jest najdroższym piłkarzem w moim zespole, 28 milionów funtów wart jest Anglik, przy czym znowu widać tę dysproporcję z Lopezem. Przypominam, Brazylijczyk zniszczył ligę, zaorał wszystkich i był lepszy od Anglika, a i tak jest wart 6,5 miliona, co jest niczym w porównaniu do Bretona. No i to jest bardzo nierealistyczne. A drugim najdroższym zawodnikiem jest sprowadzony jako wolny agent przed sezonem Ramos i to też wynika z tego, że on ma wielki potencjał, więc to jest w pełni zrozumiałe. Moim zdaniem ten potencjał jest ważny, bo wskazuje, jak mają rozwijać się piłkarze w innych zespołach, ale my sami powinniśmy móc zrobić gwiazdę dosłownie z każdego.
Natomiast wracając do Bena Bretona, jak być może zauważyliście, on od dwóch sezonów gra z pensją na poziomie zaledwie 5000 i to jest ciekawa historia, bo jak go sprowadziłem w pierwszym sezonie, to miał pensję na poziomie 6000, ale potem zagrał niesamowity sezon, rozwinął się o 8 punktów, więc naturalnie postanowiłem przedłużyć z nim umowę i usunąć klauzulę odstępnego, żeby mi go nikt nie podkupił. Więc złożyłem mu wtedy ofertę bodajże w wysokości 6,5 tysiąca, czyli po prostu idąc logicznie dałem mu podwyżkę, a on mi na to powiedział, no, że to jest za dużo i on będzie grać za 5000. No i jak widać, ten piłkarz wart 28 milionów gra za te 5000 i jest przy tym szczęśliwy. Więc to też jest trochę fuck logic. Gość zniszczył w pierwszym sezonie ligę, rozwinął się do poziomu niemalże Premier League i on przy podpisaniu kontraktu chce mniejszą pensję. No bardzo ciekawe. Natomiast idąc dalej, ta pewność posady czy zadowolenie z Franka Dolasa wynosi obecnie 89, bo po prostu nie wypełniam wszystkich celów tak jak zarząd tego chce, żebym na przykład grał młodzikami i tak dalej. Ja tego nie robię, no ale wciąż wystarcza to wszystko, żeby utrzymać swoją posadę. Najwyższy poziom tego zaufania miałem bodajże oceniony na 97 po zakończeniu ubiegłego sezonu, no i to nie jest aż tak istotne. Ale wracając do składu, tutaj jest taka sprawa, że praktycznie po pierwszym miesiącu gry tym klubem cała drużyna zaczęła trzymać wysoką albo najwyższą formę i ja też dbałem o to, żeby moi piłkarze mieli moc w nodze, więc ten Leonard, który tak pięknie strzela z dystansu, ma aż 86 siły strzału. Ben Breton z kolei aż 89, jak jakiś Ruud Gullit, Anderson Lopez 82 i tak dalej. Jak widać, fajnie się gra i łatwo mi się strzela piękne bramki tymi zawodnikami, tylko że o to chodzi, że aż za łatwo, bo przeciętny bramkarz w Championship miał teraz jakieś 75 oceny ogólnej, a ja się pytam, czym jest w tej grze 75 ocen ogólnej bramkarza względem siły strzałów ocenionej niemalże na 90? No niczym. W Ultimate Team jak się postawi na bramkę tak nisko ocenionego golkipera i zacznie strzelać do niego piłkarzem z tak mocnymi strzałami, no to z tego bramkarza nic dosłownie nie zostanie. No i tutaj jest dosłownie to samo, bo ta drużyna niesie zniszczenie, a wyższego poziomu od legendarnego, na którym gram od pierwszego meczu w czwartej lidze, już tutaj nie da się nastawić, no bo poziom Ultimate, co jasne, jest tylko w Ultimate'cie. Poza tym jest jeszcze taka kwestia, że rozwój piłkarzy szedł w parze z moim osobistym rozwojem umiejętności tej gry, więc w październiku, kiedy ja się uczyłem schematów, no to ta gra była jeszcze bardzo koślawa, no ale z każdym kolejnym odcinkiem miałem większe pojęcie o rozgrywce, a moi piłkarze byli jeszcze lepsi. I to doprowadziło do tego, że z taką drużyną pozamiatanie Championship to była formalność. I mam nadzieję, że to się zmieni w Premier League, chociaż wątpię, bo na tym etapie ja mam już zbyt wielkie pojęcie o grze. Ja już wiem, którym zawodnikiem, z którego obszaru i pod jakim kątem względem bramki mam być ustawionym, żeby strzelić perfekcyjnie w okienko. No a ten bot po prostu jest słaby. Więc ogólnie przyjemnie się gra, bardzo mi się podoba ta kariera i jestem zdziwiony, że ona cieszy się takim zainteresowaniem, ale parę rzeczy na FIFA 19 trzeba tutaj poprawić, a przede wszystkim ten poziom trudności. W takiej FIFA 13 byłem o wiele lepszym graczem niż teraz, a tam grając w czwartej lidze do samego końca walczyłem o mistrzostwo, bo bot po prostu tak ogarniał temat. No ale cóż, tak wyglądają kulisy kariery Franka Dolasa, co ma wielkiego, skilla w prowadzeniu drużyny. Jak to się potoczy w Premier League, zobaczymy za 2 tygodnie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!